Hej, tu konik908. Właśnie skończyłam, że tak powiem, taki zestaw usta i taki półnapierśnik, ponieważ tutaj nie ma sznureczka, ale myślę, że jest dobrze. Więc tak. Zrobiłam pomarańczowo-czarny, bo myślę, że bardzo ładnie pasuje. Akurat nie do siodła i do jeźdźca, ale jeszcze może potem podkładkę właśnie zrobię na siodło i czapraczek. Więc może jeszcze taki song hunter zrobię. Teraz tak, tutaj ma tak wadzidło, tutaj zapomniałam o tym, o kółeczku, ale już to chciałam dokończyć, bo nie chciało mi się od nowa zaczynać. Wodzę trzyma i tutaj idzie tak. Więc piszcie, jeżeli byście chcieli zobaczyć, jak to się robi. I proszę o lajki. No i tak. I ochraniacze bym jeszcze chciała zrobić. Więc tak. I potem już będzie cały zestaw. Myślę, że te kolory bardzo do siebie pasują. Więc to wszystko. Dzięki za oglądanie. Pa!